Coming for you, I'm coming for you. Don't leave me hanging. Coming for you, I'm coming for you. Oh, it's coming for you. Oh, it's coming for you. Just leave me hanging.
Właśnie rozpoczęło się spotkanie. Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska. Nainggolan. I Iturbe! Fantastyczna parada. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Nainggolan! Świetnie zblokował. Jak można było jednocześnie tak dobrze rozegrać akcję z rzutu rożnego i tak fatalnie przestrzelić?
Cała para poszła w gwizdek, jak to się mówi.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Mertens. Bramka nie, słupek! Dobra okazja. Zdobywają bramkę. Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie. Coquelin. Payet. Dobra pozycja do oddania strzału. No, ucieka obrońcy. Dośrodkowanie w pole karne. I teraz świetna interwencja bramkarza. Dobre przejęcie podania w środku pola. Dał się oszukać. Palacio! Nie ma gola. Mamy rzut rożny. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Camilo Zuniga.
Cabaye. Giroud. Payet. Palacio. Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Felipe Anderson! Mamy bramkę, proszę państwa! Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Camilo Zuniga. Odzyskali piłkę w środku pola. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? No i szybko wykonali ten rzut wolny. Guarin. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Palacio! Gol! Pokonał bramkarza. Mamy powtórkę bramki i ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis. Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Świetne podanie, czy to wykorzystają? Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje? Piękna interwencja. Coquelin znalazł się na czystej pozycji. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Dobre przejęcie, brawo. Cabaye. Silva. Brawo, ładnie odebrał. To się nazywa krycie na radar. Felipe Anderson. Giroud.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Mertens. Jest okazja! Broni! Piłka wychodzi w pole. Uderzenie w stronę bramki. Bramkarz tym razem nie miał nic do roboty.
Tak, ale trafił na napastnika, który potrafi strzelać tylko jedną nogą.
Kabaj. Nainggolan. Będzie strzelał tuż obok bramki.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Silva. Ward. Coquelin. Silva. Nainggolan. Sędzia kończy pier...
Substitution going on now is number twenty-two,
Słusznie, że trener zdecydował się zdjąć go z boiska.
No, dziś nie jest jego dzień.
Jason Pocheon.
Szło mu na murawie wyjątkowo kiepsko.
A szkoda, nie udało się. Payet. Coquelin. Puncheon. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Szaleńczo atakuje obrońca. Niesamowity ten dzisiejszy mecz. Zapowiadał się na mecz wyrównanej walki.
Tak, wydawało się, że powalczą jak równy z równym. A na razie mamy dość jednostronne spotkanie.
Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. No strzela! Nie ma gola. No niecelny strzał, widać, że jest załamany. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Jagielka. Iturbe. Tom, no będzie gol? Jest! Znakomicie! Ależ finezja i czyste kopnięcie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Mertens. Może się z tego rozwinąć. Strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.